On bended knee, the
You got me sick as a dog. You got me sick as a dog.
Dwójka przyjaciół z Nowego Jorku dzwoni do nieznanych sobie osób, robiąc głupie kawały. Fatalnym zbiegiem okoliczności jeden z telefonów odbiera szef mafii i postanawia ukarać dowcipnisiów. Rozpoczyna się wielka ucieczka przed jego zemstą. Popaprańcy. W sobotę dziewiętnastego grudnia o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych. Laura Dern i Robert Duvall w pikantnej historii z życia amerykańskiej prowincji. Ponętna Róża pracuje jako służąca w przyzwoitej mieszczańskiej rodzinie. Zawraca w głowie wszystkim mężczyznom w okolicy. Miasteczko aż kipi od plotek, bo Różyczka ma wielką słabość do panów. Historia Rose w niedzielę dwudziestego grudnia o dwudziestej pierwszej.
Czy panna Penelopa zjedzi z panem kolację? Tak. Rynek zamknięty. Właśnie zarobiliśmy trzysta czterdzieści siedem tysięcy dolarów. Nie strzelaj, weź to, nie zabijaj mnie. Nie chcę twojej teczki. Na pomoc!
Wyśmienita komedia Johna Landisa. Eddie Murphy i Dan Aykroyd zostają wciągnięci w intrygę dwóch złośliwych bogaczy. Zemsta jest słodka. Nieoczekiwana zmiana miejsc. dwudziestego pierwszego grudnia o dwudziestej pierwszej. Polecamy. Bert i Dexter spędzają urlop w Aspen, jednym z najwytworniejszych zimowych kurortów na świecie. Właśnie tu wypoczywa finansowa elita. Są młodzi, bardzo przystojni i robią wszystko, aby oprócz śnieżnego szaleństwa zawrzeć interesujące znajomości. Aspen Extreme we wtorek dwudziestego drugiego grudnia o dwudziestej pierwszej. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych.
Jeszcze krok, a zacznę wymachiwać.
Komedia szpiegowska w doborowej obsadzie. Chevy Chase i Dan Aykroyd, dwie największe ofermy w dziejach wywiadu, jadą z niebezpieczną misją na drugi koniec świata. Dowództwo ma nadzieję, że nigdy nie wrócą.
Co nas czeka? Awans.
Szpiedzy tacy jak my. W Wigilię o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Doskonała zabawa, pełna niespodzianek.
Oto Braun Oral-B Plaque Control Ultra. Jak wykazały testy kliniczne, specjalna głowica dzięki szybkim ruchom oscylacyjnym usuwa płytkę bakteryjną dokładniej niż tradycyjne szczoteczki. Używając codziennie Plaque Control skuteczniej zwalczysz próchnicę. Teraz wielka promocja, satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy. Braun Oral-B Plaque Control Ultra.
Znam dobrze moją rodzinę. Wiem, że teraz...
Mamo, jestem głodny. O, mamo.
<laughs> Serek homogenizowany Danone jest zdrowszy niż inne przekąski. A za trzy godziny...
Mamo, jestem... O właśnie, głodna.
Serek Danone jest zdrowy, a dzięki kawałkom owoców i puszystości jest też przepyszny.
Mm.
Serek Danone. Dla głodnego nic lepszego. Mm.
Znakomity film Agnieszki Holland z cudowną muzyką Zbigniewa Preisnera. Mała sierotka przyjeżdża do okazałej rezydencji wuja. Jej obecność okazuje się zbawienna dla chorego kuzyna i zapomnianego ogrodu. Tajemniczy ogród. W niedzielę dwudziestego siódmego grudnia o szesnastej piętnaście.
Skóra, której nie chronisz przed utratą wilgoci, staje się sucha. Sekret to woda. Teraz możesz zdecydować, czy chcesz mieć skórę taką, czy taką. Ja zdecydowałam i wybrałam Palmolive.
Większość mydeł wysusza skórę. Ulepszone mydło Palmolive z naturalnymi składnikami zostało wzbogacone systemem nawilżania, który działając na powierzchni skóry zatrzymuje w jej wnętrzu naturalną wilgoć. Twoja skóra staje się gładka i delikatna na dłużej.
Sucha czy nawilżona? Zdecyduj sama.
Nowy Palmolive z unikalnym systemem nawilżania skóry.
Jest takie miejsce, do którego możesz pobiec lub popłynąć. Pogodne i spokojne. A gdy już tam będziesz, nigdy nie zechcesz go opuścić. Niech to uczucie trwa. Adidas Women Sport.
Dziś, piętnastego grudnia, w Multilotku zostały wylosowane następujące liczby: dwa, trzy, pięć, siedem, jedenaście, dwanaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt osiem. Zapraszamy do kolektur. Życzymy wysokich wygranych.
Szukasz pomocy? Pierwszy zrozumiały przewodnik po świecie komputerów. Dwutygodnik Komputer Świat już w kioskach. Komputer Świat. Prostsze niż myślisz.
Do trzydziestego pierwszego grudnia dla ostrożnych kierowców obniżka cen autokasko w P Z U S A.
Cześć babciu. Ale bolą mnie mięśnie.
Mnie też kiedyś bolały, a do tego jeszcze stawy. Ale wtedy pomógł mi Mobilat.
Mobilat przywraca sprawność mięśniom i stawom. Mobilat to aktywność dla starszych i młodszych.
Prezenty na święta? No właśnie, właśnie, co kupić?
Co ja jej kupię? Wiem, wiem. Nie, nie, nie wiem.
Ta. A ja to kupię? A,
Podaruj na święta swoim bliskim zestaw Tak Tak. Będzie w nim karta Tak Tak oraz telefon Alcatel One Touch Max albo Siemens S sześć Power. Tak, tak. Wszyscy mówią. Doskonały prezent.
Prêt-à-porter. Zapach, który doskonale ubierze cię na każdą okazję. Prêt-à-porter. Zapach, który cię ubiera.
Wygraj samochód terenowy Land Rover Freelander i osobowy rower dwieście. Kup Prêt-à-Porter lub inny zapach z taką naklejką. Wyślij naklejkę i wygraj.
Nadal nie widać nadziei na zakończenie strajków okupacyjnych górników i pracowników zbrojeniówki. Za kilkanaście godzin rozpoczyna się proces policjanta oskarżonego o śmiertelne pobicie trzynastoletniego kibica ze Słupska. Tymczasem słupski scenariusz powtarza się na ulicach Tuluzy we Francji.
Informacje Wojciech Szeląg, witam Państwa. Już piątą godzinę w Ministerstwie Pracy trwają rozmowy górniczych związkowców z przedstawicielami Federacji Pracodawców na temat finansowania tak zwanych emerytur pomostowych.
Ministerstwo Pracy wraz z Konfederacją Pracodawców szuka pieniędzy, z których byłyby finansowane tak zwane emerytury pomostowe, wypłacane górnikom po dwudziestu pięciu latach pracy, a przed przejściem na zwykłą emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat.
Dlatego też ta dzisiejsza rozmowa z pracodawcami, żeby wspólnie pracodawcy i rząd zastanowili się nad sposobem finansowania tego systemu emerytur pomostowych.
Po długich rozmowach Konfederacja Pracodawców przedstawiła swój pomysł.
Chcielibyśmy zorganizować fundusz podobny, fundusz przeznaczony właśnie na świadczenia te pomostowe.
Nowe propozycje nie zadowalają górników, którzy potwierdzają groźbę strajku generalnego.
Już mamy ujęte w harmonogramie, że do osiemnastego dołączają się kolejne kopalnie.
Nadal więc nie widać nadziei na zakończenie górniczego protestu.
Tymczasem strajk na Śląsku rozszerza się. Pod ziemią protestuje już dziewięćdziesięciu ośmiu górników z dwunastu kopalni. Dzisiaj do protestu przyłączyli się górnicy z kopalni pierwszego maja w Wodzisławiu Śląskim, Polska Wirek w Rudzie Śląskiej, Wesoła w Mysłowicach, Sośnica w Gliwicach oraz kopalni Rud Cynku i Ołowiu Pomorzany w Bukownie.
Władze Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności zapowiadają, że protest nadal będzie się rozszerzał. Finałem może być strajk generalny tuż przed świętami.
Jest teraz taka sytuacja pewnego niepokoju dotycząca grup zawodowych w Polsce, które zadają pytania, które mają wątpliwości i jest atmosfera pewnego napięcia. I chciałem w związku z tym przypomnieć, jak było w naszym kraju osiem czy siedem lat temu, kiedy wprowadzaliśmy te pierwsze zmiany w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Też mieliśmy wiele wątpliwości, też były sytuacje napięcia i mieliśmy również nawet trudny okres, znacznie trudniejszy niż, niż teraz możemy się spodziewać.
Protest górników z Solidarności popierają też inne związki na kopalniach. Podjęcie akcji protestacyjnej zapowiedzieli związkowcy z O P Z Z. Strajk popiera też sekcja Górnictwa Krajowego N S Z Z Solidarność osiemdziesiąt.
Więcej o strajkach za chwilę w Biznes Informacjach. trzydzieści kilogramów heroiny przerzucanej z Azji do Polski przechwycili policjanci z Wydziału do Spraw Narkotyków Komendy Głównej Policji. Zatrzymano pięciu mężczyzn. Policja nie wyklucza dalszych aresztowań.
Jest to największy transport heroiny, jaki udało się polskim policjantom przechwycić w tym roku. Wartość skonfiskowanych narkotyków wynosi ponad milion dolarów. Przechwycona heroina, zwana przez specjalistów brunatnym cukrem, wędrowała z Bliskiego Wschodu przez Ukrainę do Polski. Podczas akcji policjanci zatrzymali dwóch Polaków, dwóch Białorusinów i jednego Azera. Najpierw w jednym z warszawskich hoteli aresztowano trzydziestoczteroletniego obywatela Mińska, przy którym znaleziono półtora kilograma heroiny. Równocześnie policja wkroczyła do przydrożnego motelu w okolicach Białej Podlaskiej. Tam w autokarze tureckiej firmy turystycznej znaleziono w torbie podróżnej blisko trzydzieści kilogramów narkotyków.
Narkotyki te odbierały w Polsce dobrze zorganizowane grupy przestępcze zajmujące się hurtowym odbiorem i dystrybucją narkotyków. Narkotyki te trafiały do gangów warszawskich, krakowskich i lubelskich. Część zostawała w kraju, a część była wysyłana do Holandii oraz Niemiec.
Tak zwanym szlakiem bałkańskim, którym przemytnicy dostarczają heroinę, haszysz i marihuanę z Turcji, Afganistanu, Pakistanu i azjatyckich republik byłego Związku Radzieckiego, polska policja interesowała się już od dłuższego czasu. W ubiegłym roku zlikwidowano kilka odnóg tego szlaku, łącznie konfiskując ponad sto czterdzieści kilogramów narkotyków.
Tyle o policyjnych sukcesach. Jutro w Koszalinie rozpocznie się proces byłego policjanta Dariusza W. oskarżonego o spowodowanie śmierci trzynastoletniego kibica Przemka Czai.
W styczniu, gdy wracający z meczu słupscy kibice koszykówki przechodzili przez jezdnię na czerwonym świetle, interweniował patrol policji. Dariusz W., jak zarzuca mu prokurator, uderzył pałką trzynastoletniego Przemka Czaję, który zmarł po kilkunastu minutach. Początkowo policja twierdziła, że chłopiec zginął, gdy uciekając przed policją uderzył w słup. Śmierć chłopca była przyczyną kilkudniowych zamieszek i starć między młodzieżą, przede wszystkim szalikowcami, a policją, które miały miejsce w Słupsku. Rannych zostało ponad sto osób. Teraz byłemu funkcjonariuszowi Dariuszowi W. grozi kara od dwóch do piętnastu lat więzienia. Oskarżony nie przyznaje się do popełnienia zarzuconego mu czynu.
Tymczasem słupski scenariusz sprzed roku powtarza się niemal co do joty na ulicach francuskiej Tuluzy. Już dwa dni młodzież z ubogich przedmieść walczy tam z policją.
W Tuluzie, tak jak w Słupsku, sygnałem do ataku na policjantów stała się śmierć młodego chłopca. Zamieszki wybuchły, gdy jeden z funkcjonariuszy postrzelił siedemnastolatka, który włamywał się do samochodu. Niemal identyczne sceny rozgrywały się przed rokiem na ulicach Słupska. Walki cichną rano, by w nocy wybuchnąć ze zdwojoną siłą. Młodzi chłopcy atakują policjantów kamieniami i butelkami z benzyną. Ci odpowiadają gazem łzawiącym. Rannych zostało co najmniej dwóch stróżów prawa. W mieście nie działa komunikacja, zamknięto też niektóre stacje metra. Rolę mediatora przejął sam premier Lionel Jospin, który zaapelował do walczących o spokój.
Jeszcze wczoraj wydawało się, że od osiągnięcia pełnego porozumienia Izrael i Palestyny dzieli tylko krok. Jednak poranny szczyt w Erezie zakończył się całkowitym fiaskiem, mimo mediacji samego Billa Clintona.
To miała być podróż, która jeszcze raz pokaże potęgę mediacyjną Ameryki i oderwie oczy świata od ostatnich kłopotów Clintona. Amerykański prezydent wraca jednak do kraju na tarczy. Nawet jego obecność nie była w stanie powstrzymać palestyńskiego przywódcy Jasera Arafata od opuszczenia stołu rokowań. Warunki premiera Benjamina Netanyahu okazały się bowiem zbyt twarde. Obiecał on wycofanie żołnierzy z ziem zachodniego brzegu i zwolnienie więźniów palestyńskich za zapewnienie, że Palestyńczycy nie będą dążyli do utworzenia własnego państwa. Amerykański prezydent nadrabia miną, mówiąc, że i tak były to konstruktywne rozmowy. Za tym uśmiechem kryje się jednak poczucie całkowitej klapy bliskowschodniej podróży oraz obawa przed powrotem do Stanów, gdzie czekają na niego tylko kłopoty.
Dyplomacja okazała się też zbyt słaba w Kosowie, gdzie znów leje się krew. Na granicy z Albanią doszło do najpoważniejszych walk od czasu wprowadzenia dwa miesiące temu zawieszenia broni.
Mimo formalnego rozejmu co kilka dni w Kosowie dochodzi do starć jugosłowiańskich żołnierzy z albańskimi partyzantami. Od dawna jednak nie były one tak krwawe. Ich bilans to co najmniej trzydzieści jeden ofiar. Wszyscy zabici to kosowscy Albańczycy, którzy próbowali przemycać broń z Albanii. Zginęli oni od kul jugosłowiańskich oddziałów granicznych. Spirala napięcia nakręca się jednak coraz mocniej. Kilka godzin później w tej kawiarni w Peczu zamaskowany napastnik zastrzelił czterech Serbów. Kruchy pokój próbuje ratować amerykański mediator Richard Holbrooke, który przyjechał dziś do Belgradu. Obserwatorzy uważają jednak, że obecne rozmowy mogą okazać się jeszcze trudniejsze niż te sprzed dwóch miesięcy.
No i pora na biznes informacje. Międzynarodowy Fundusz Walutowy chwali Polskę, ale przewiduje niższy niż rząd wzrost gospodarczy. Niższa też będzie inflacja. Pod koniec roku ma spaść poniżej dziewięciu procent. Najwcześniej w kwietniu rząd przyjmie program restrukturyzacji przemysłu zbrojeniowego. Im bliżej końca grudnia, tym mniej różowo wygląda przyszły rok, przynajmniej w oczach Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Jego zdaniem wzrost gospodarczy Polski spadnie grubo poniżej pięciu procent, czyli bardziej niż planował rząd.
Dzisiaj po kilku dniach intensywnych rozmów z szefami ministerstw gospodarczych, opozycją i ekonomistami misja Międzynarodowego Funduszu Walutowego stwierdziła, że realne jest utrzymanie deficytu budżetowego na poziomie dwóch i piętnastu dziesiątych procent P K B. Nadal ma spadać inflacja, choć za cenę obniżenia wzrostu gospodarczego. Warunkiem jest jednak niewydawanie więcej pieniędzy niż zaplanowano na emerytury, renty, kasy chorych i samorząd lokalny.
It is probably the best, uh, our best guess right now would be that it will be in the range between four and a half and five, and
W przyszłym roku wzrost gospodarczy powinien wynieść między cztery i pół a pięć procent.
Przed wybuchem sierpniowego kryzysu w Rosji rząd zaplanował wzrost gospodarczy powyżej pięciu i sześciu dziesiątych procent. Potem niemal zgodnie z prognozami N B P Ministerstwo Finansów obniżyło go do pięciu procent. Nadal jednak ma to być jeden z najwyższych wzrostów P K B w Europie. Jednocześnie Fundusz Walutowy, który jest jedną z najważniejszych instytucji finansowych na świecie, chwali Polskę za obniżanie stóp procentowych, zdrowy system bankowy, wzrost produkcji i prywatyzację.
Prognozy prognozami, na razie nie jest źle. W listopadzie ceny wzrosły o zaledwie pół procent, podał Główny Urząd Statystyczny. Po raz pierwszy od osiemdziesiątego dziewiątego roku inflacja spada szybciej niż planował rząd.
Od grudnia ubiegłego roku do dziś ceny wzrosły o niewiele ponad osiem procent. Według G U S inflacja będzie wynosiła niewiele ponad dziewięć procent. Wicepremier Balcerowicz sądzi nawet, że spadnie jeszcze bardziej.
Inflacja w listopadzie była niska, zgodnie zresztą z prognozą Ministerstwa Finansów, pół punktu procentowego. Jeżeli się sprawdzi prognoza Ministerstwa Finansów na grudzień, no to wtedy całoroczny wskaźnik powinien być poniżej dziewięciu procent, czyli mniej, znacznie mniej niż to, co zakładaliśmy w budżecie. To jest bardzo ważne dla każdego. Niska inflacja to jest mocniejszy pieniądz, większa siła nabywcza.
Leszek Balcerowicz podkreśla jednak, że każdy kolejny punkt inflacji będzie coraz trudniejszy do zbicia. Liczy jednak, że w